Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na haul kosmetyczny. Ostatnio zrobiłam dosyć duże zakupy, kupiłam sporo nowości makijażowych do testów, także będzie się działo. Mam tutaj na przykład nowości do kremowego konturowania od My Secret, mam dwa cienie w kremie od Eveline z serii czekoladowej, kilka produktów z Lovely, mam też kilka nowości od A A. Także w najbliższych tygodniach będzie sporo testów, będziemy sobie te kosmetyki testować, no i zobaczymy, czy znajdę jakieś drogeryjne perełki, czy będą to produkty warte uwagi, czy może jednak nie do końca. Kupiłam też kilka rzeczy na wyprzedaży w Rossmannie, kupiłam kilka rzeczy na Vinted. Mam też jedną paczkę P R-ową, jest to paczka od Veoli Botanica i myślę, że właśnie od niej sobie zaczniemy. Dostałam do przetestowania trzy produkty pielęgnacyjne. Mam tutaj Matcha Power Peel, jest to multikwasowy peeling enzymatyczny do twarzy, klasyk od marki Veoli. Jeśli chodzi o markę Veoli, kilka kosmetyków testowałam, sprawdzały mi się fajnie. Bardzo lubię ich krem B B Drop of Perfection, lubię gąbeczkę, także liczę, że te produkty również będą super. W paczce znalazł się również krem do twarzy na dzień dogłębnie nawadniający oraz tonik. Jest to tonik nawilżająco odbudowujący z ceramidami i kwasem hialuronowym. Nie ukrywam, że tego produktu jestem ciekawa najbardziej, dlatego że jest to tonik mleczny, a ja takie kosmetyki uwielbiam. Poza ceramidami i kwasem hialuronowym mamy tutaj jeszcze betainę, mamy ekstrakt z wąkroty azjatyckiej, enzymy z dyni oraz hydrolat z liści zielonej herbaty. Tego typu toniki bardzo lubię, sprawdzają mi się świetnie. One się zachowują na skórze trochę jak takie lekkie serum, dlatego że nie tylko odświeżają, wyrównują pH, ale też łagodzą, nawilżają, odżywiają i delikatnie otulają skórę. Także wyciągam z kartonu, stawiam na toaletkę i od jutra zaczynam testy. Lecimy sobie z moimi zakupami, zaczniemy od nowości My Secret. Mamy tutaj kremowy bronzer, kremowy róż oraz rozświetlacz w płynie. Jeśli chodzi o cenę regularną, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Udało mi się kupić te produkty na promocji, kosztowały dwadzieścia trzy złote, także zawsze troszeczkę taniej. Jeśli chodzi o rozświetlacz, ma być to produkt zastygający, perfekcyjnie łączy się z makijażem i pozostawia na skórze nieziemski blask. Bronzer, który idealnie stapia się ze skórą i podkładem, dzięki swojej jedwabistej formule oraz ciepłemu odcieniowi z łatwością uzyskasz look sun-kissed prosto z plaży. Kremowy róż o brzoskwiniowej tonacji, który świetnie stopi się z każdym odcieniem cery. Dzięki swojej lekkiej formule łatwo stapia się z makijażem. Każdy z produktów ma piętnaście mililitrów pojemności. Myślę, że jak na tego typu kosmetyk jest to dosyć sporo. Cena jest również ok, także będziemy testować, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle nie widziałam wcześniej tych produktów, nie widziałam ich ani na Instagramie, ani na YouTubie, także w sumie trafiłam na nie przez przypadek, jak poszłam do natury szukać nowości. Zobaczyłam, że są na promce, no i stwierdziłam, że wezmę i je sobie przetestujemy. Przejdziemy sobie teraz do moich zakupów z Rossmanna. Zaczniemy od produktów marki A A Wings of Color, które kupiłam do testów. Jakiś czas temu na promocji skusiłam się na róż, bardzo fajnie mi się sprawdził, także postanowiłam troszkę bardziej zagłębić się w produkty A A. Mam tutaj bronzer oraz rozświetlacz.
Były one dostępne chyba w dwóch albo w trzech odcieniach. Bronzer mam w kolorze zero jeden Soft Bronze, a rozświetlacz w kolorze zero jeden Champagne Glow. Wyglądają one tak, kolory zapowiadają się fajnie. Cena regularna jak za markę A A i jak za produkty drogeryjne jest dosyć wysoka, bo te kosmetyki normalnie kosztują ponad cztery dychy, ale na promocji kosztowały po dwadzieścia parę, także stwierdziłam, że się skuszę. No i zobaczymy, jak wypadną. Wzięłam też maseczkę, jest to The Lip Mask z serii Star Secrets. Miałam tej maseczki nie kupować, ale ma bardzo dużo pozytywnych opinii, także na promocji się skusiłam. Do kompletu wzięłam jeszcze gąbeczkę, również złapałam ją na promce. Ma być ona super miękka i elastyczna, precyzyjnie wyprofilowana, idealna do blendowania, efekt bez smug i plam, do używania na mokro i na sucho. Może ją sobie otworzymy, zobaczymy, jak wygląda. Ok, jest to taka klasyczna gąbka ścięta z jednej strony. Ja takie gąbeczki lubię, najczęściej właśnie takich używam. Jeśli chodzi o miękkość, faktycznie jest bardzo, bardzo mięciutka. Będąc ostatnio w Rossmannie i polując na wyprzedaż kosmetyków Only Bio, skusiłam się jeszcze na rozświetlacz. Jest on akurat na promocji, kosztuje chyba dwadzieścia dwa złote, także nie mogłam go nie kupić. Jest to N A M Smart Jelly Highlighter, odcień zero dwa Full Moon. Odcień zero jeden jest moim faworytem, moim ulubieńcem. Także doszłam do wniosku, że chcę mieć też zero dwa. Mam tutaj obok zero jeden, także od razu porównam Wam te dwa kolorki. Na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że one się jakoś mocno od siebie nie różnią. Może w kamerze będzie to bardziej widoczne. Paradoksalnie mam wrażenie, że zero dwa jest jaśniejsza od zero jeden. Chyba powinno być odwrotnie, no ale jak widzicie nie jest. Tutaj mamy zero jeden, tutaj zero dwa. W sumie może nie chodzi tutaj stricte o to, czy produkt jest jaśniejszy czy ciemniejszy, tylko chodzi bardziej o tonację. zero jeden jest cieplejsza, ma złote drobiny, a zero dwa wydaje mi się, że jest troszeczkę chłodniejsza. Oczywiście w najbliższym teście nowości drogeryjnych przetestuję sobie tą zero dwa, zobaczymy, jak będzie na skórze wyglądała. Może po jednej stronie dam zero jeden, po drugiej zero dwa. Zrobię Wam również swatche porównawcze, no i zobaczymy, jak te kolory się do siebie mają. W Rossmannie kupiłam sobie również coś takiego, jest to peeling w pomadce od marki Yope. Ma być to produkt wygładzający, ma zawierać pył wulkaniczny, wegelanolinę oraz masło shea. Powiem Wam, że już ten produkt testowałam i on jest bardzo słaby. Drobinki są bardzo, bardzo delikatne. Jak troszeczkę ten produkt rozpisałam, to faktycznie się pojawiły, bo na początku to w ogóle myślałam, że to balsam, że może się pomyliłam, ale jednak jest to peeling, tylko jest po prostu bardzo subtelny, bardziej nawilża, natłuszcza niż peelinguje. Oczywiście ten produkt zużyję, ale szczerze mówiąc nie tego się spodziewałam, nie jestem zadowolona, no bo jeżeli chcę peeling, no to oczekuję, że będzie peelingował, a dla mnie jest to takie pitu-pitu. Kupiłam sobie w końcu taśmy modelujące od More for Care, bardzo długo na nie polowałam. Jak pojawiły się w Rossmannie, to od razu wzięłam, akurat były na promocji, także kupiłam w fajnej cenie. Mnóstwo osób te taśmy poleca, także chciałam zobaczyć, na czym polega fenomen, jak to będzie wyglądać, jak się będzie trzymać.
Jak przetestuję, to na pewno dam Wam znać. Kupiłam cztery produkty na wyprzedaży, są to nowości od OnlyBio. Niby nowości, a już pojawiły się na wyprzedaży. Wszystkie te produkty kosztowały dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także cena naprawdę super. Niestety kosmetyki były bardzo mocno przebrane, także udało mi się upolować tylko jedną odżywkę i jeden szampon. Gdyby było tego więcej, to pewnie kupiłabym więcej, ale oczywiście nie ma się co dziwić, cena była bardzo okazyjna, więc myślę, że sporo osób chciało te produkty upolować. Pierwszy kosmetyk to odżywka humektantowa z serii Harmoniada. Mamy tutaj zieloną herbatę oraz truskawkę, także od razu sprawdzę, jak pachnie. Jest to zapach truskawkowy, ale lekko podbity herbatą, także pachnie jak truskawkowa herbatka. Drugi produkt to szampon rypacz, jest to szampon intensywnie oczyszczający, również seria Harmoniada. Mamy tutaj białą herbatę i pomarańcze. Fajna, duża pojemność, czterysta mililitrów, mamy pompkę. Tutaj mam wrażenie, że zapach jest bardziej herbaciany, intensywniejszy. Jest on też lekko słodki, lekko pomarańczowy, ale dosyć mocno czuć herbatę. Mam jeszcze płyn, jest to płyn do kąpieli z serii All Inclusive. Mamy tutaj ekstrakt z magnolii oraz masło mango. Także również sprawdzę zapach. Mmm, bardzo ładny. Przepiękny zapach mango, takiego słodkiego, mocnego mango. Jeśli chodzi o magnolię, o kwiaty, to tego nie czuję. Powiedziałabym, że jest to stricte zapach mango. I kupiłam sobie jeszcze olejek zabezpieczający końcówki z serii Sweet Melody. Mamy tutaj olej ze słodkich migdałów oraz olej makadamia. Bardzo lubię klasyczny olejek na końcówki z OnlyBio, który jest dostępny w stałej sprzedaży. Przeszłam chyba przez kilka opakowań, wielokrotnie Wam go polecałam. Także podejrzewam, że to będzie coś bardzo podobnego, tylko inna wersja zapachowa. Także sprawdźmy sobie zapach. Bardzo intensywny, bardzo mocno pachnie migdałami. Powiem Wam, że chyba nie do końca jest to mój vibe. Troszkę ten zapach jest dla mnie za mocny, no ale oczywiście przetestuję, na pewno będę używać. Myślę, że ten zapach nie będzie się jakoś mocno na włosach utrzymywał, także nie będzie mi bardzo przeszkadzał. Przejdziemy sobie teraz do moich zakupów z Hebe. Ostatnio były bardzo duże promki, także skorzystałam. Kupiłam dwie nowości z Eveline z serii czekoladowej. Jakiś czas temu kupiłam już kilka nowości z tej serii. Test jest na kanale, także wrzucę Wam odnośnik na górze. Bardzo mi się spodobały, fajnie mi się sprawdziły, także skusiłam się jeszcze na dwa produkty. Mam tutaj cień w płynie o błyszczącym wykończeniu, jest to kolorek zero sześć oraz wodoodporny cień baza o matowym wykończeniu, numerek zero pięć. Obydwa produkty mają po sześć i pół mililitra, zawierają ekstrakty z kakaowca. Jestem bardzo ciekawa, jak mi się sprawdzą. Kolorki zapowiadają się naprawdę przepięknie. W Hebe kupiłam również mój must have, jeśli chodzi o mycie pędzli i gąbek. Są to mydełka z Kilis. Złapałam je na promce jeden plus jeden minus osiemdziesiąt procent, także za obydwa zapłaciłam dwadzieścia sześć złotych. Naprawdę genialne mydełka, wszystkie domywają. Jeżeli nie znacie, a szukacie czegoś takiego, to serdecznie polecam. Na tych mega promocjach złapałam jeszcze dwa produkty od Essence oraz dwa produkty od Catrice. Pokazywałam Wam je w filmie, w którym mówiłam Wam o tych promocjach. Jeśli chodzi o Catrice, mam tutaj Soft Glam Filter Fluid. Jest to niby baza, niby rozświetlacz, niby podkład. Swatchowałam ten produkt w drogerii i powiem Wam, że bardzo mi się podobało jego wykończenie, bo on nie dawał jako takiego krycia, ale wyglądał bardzo świeżo, bardzo leciutko. Wzięłam sobie kolorek zero dziesięć Fairlight. Wzięłam również paletkę, jest to nowość The Cozy Earth. Kolorki przepiękne, myślę, że iście jesienne. Z marki Essence wzięłam sobie Multi Chrome Flakes. Jest to taki toper, płatki, ma być to zatopione w żelu. Jestem bardzo ciekawa, ja lubię takie błyskotki. Nie jest to oczywiście opcja na co dzień, ale na jakieś imprezy jak najbardziej. I wzięłam jeszcze błyszczyk, jest to What the Fake Extreme wersja Icy. Szczerze mówiąc, mam cichą nadzieję, że może będzie to coś podobnego jak balsam chłodzący, błyszczyk chłodzący od Huda Beauty, bo tamten naprawdę uwielbiam. On daje efekt lekkiego chłodzenia, ale też lekkiego pieczenia. Faktycznie fajnie uwydatnia te usta. Także jeżeli ten błyszczyk będzie działał podobnie jak Huda, będzie dawał podobne efekty na ustach, to na pewno będę bardzo zadowolona, bo błyszczyk od Hudy bardzo lubię, no ale niestety jest drogi, kosztuje sto dwadzieścia złotych i nie będę ściemniać, trochę szkoda mi na niego kasy. W Sephorze zamówiłam sobie ostatnio pierwszy zestaw świąteczny, jest to zestaw dwóch pełnowymiarowych tuszy od Fenty Beauty, kosztuje on sto dwadzieścia pięć złotych, jeden tusz kosztuje ponad stówkę, także myślę, że ten zestaw bardzo się opłaca, można kupić na spółkę i sobie taki tusz przetestować. Ogólnie jeśli chodzi o zestawy świąteczne w Sephorze, to do tej pory wyszło ich już dosyć sporo, są one naprawdę fajne, bardzo ciekawe, także myślę, że za jakieś dwa tygodnie nagram Wam przegląd tych zestawów, nagram Wam pierwszą część, a w listopadzie za około miesiąc nagram Wam drugą część. Myślę, że te zestawy będą się jeszcze pojawiać, będzie ich dużo, dużo więcej, ale na ten moment jest ich sporo, są ciekawe, także myślę, że warto by było się im przyjrzeć. Przejdziemy sobie teraz do mojego zamówienia z Vinted. Udało mi się upolować paczkę od Pixi. Jest to paczka piarówka z płatkami pod oczy, mgiełką oraz opaską. Te zestawy pojawiły się na Vinted już jakiś czas temu, ale powiem Wam, że były dosyć drogie, kosztowały sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu złotych, także czekałam na lepszą okazję, na fajniejszą cenę. No i upolowałam te produkty z dostawą i z opłatą na Vinted za niecałą stówkę, także myślę, że naprawdę super okazja. Jest to seria Dreamy, płatki mamy z witaminą A, jaśminem, lawendą oraz rumiankiem. Jeśli chodzi o mgiełkę, mamy tutaj jaśmin i lawendę i do tego dostałam jeszcze opaskę na oczy. Na Vinted zamówiłam sobie również nowości od Lovely, planowałam je kupić na stronie. Chciałam sobie zamówić podkład i korektor dwa w jednym, peeling oraz bronzer kremowy, ale zobaczyłam, że dziewczyna ma do sprzedania zestaw czterech produktów, kosztowały one pięćdziesiąt złotych.
Wiadomo, dodatkowo jeszcze wysyłka, ale ogólnie za ten zestaw zapłaciłam niewiele ponad sześć dych, także myślę, że bardzo się opłacało. Co prawda nie planowałam kupować do testu błyszczyku i eyelinera, ale jak sobie policzyłam cenę peelingu i podkładu na stronie, odjęłam zniżkę, bo była zniżka minus dwadzieścia procent, no to za dwa produkty wyszło mi drożej niż za te cztery, także stwierdziłam, że ten zestaw wezmę. Podkład mam w odcieniu zero trzy Ivory, myślę, że powinien być ok. Jest to dwa w jednym Whipped Cream Concealer. Jeśli chodzi o błyszczyk, jest to Milky Chocolate Lip Gloss, odcień zero trzy. Chai Latte Eyeliner, jest to brązowy eyeliner o wykończeniu metalicznym oraz Crunchy Lip Scrub, aromatyczny oraz wygładzający strukturę ust peeling z dodatkiem ekstraktu z miodu. Jeśli chodzi o Vinted, zamówiłam sobie jeszcze krem z Glow Recipe. Jest to Plum Plump Hyaluronic Cream. Od jakiegoś czasu zerkałam na Vinted na kosmetyki Glow Recipe, także troszkę na ten krem polowałam. No i udało mi się go kupić w super cenie, zapłaciłam za niego z przesyłką niecałe pięć dyszek. Mamy tutaj piętnaście mililitrów, także fajna pojemność do przetestowania. Jest to konsystencja lekka, bardzo lekka, wręcz taka kremowo-żelowa. Także jestem bardzo ciekawa, jak mi się sprawdzi. Ja takie konsystencje lubię. Ona jest niby leciutka, ale powiem Wam, że na dłoni czuję, że jest przyjemnie otulająca i jest też taka lekko odświeżająca. Także może być to naprawdę fajny produkt. Biorę się za testy i jak przetestuję, to dam Wam znać, jak ten krem mi się sprawdził. Na Vinted udało mi się kupić również korektor od Huda Beauty. Jest to korektor korygujący. Co prawda ten odcień jest dosyć ciemny, bo jest to kolorek papaja i on jest taki no stricte pomarańczowy, ale pomyślałam, że będzie fajny do mieszania, do robienia lekko brzoskwiniowych kolorów, także stwierdziłam, że za cztery dychy wezmę, bo tyle kosztował, no i sobie go przetestuję. Jak zamawiałam kalendarz adwentowy Space N K, to postanowiłam kupić sobie do przetestowania produkty marki Biossance, produkty pielęgnacyjne. Powiem Wam, że ta marka ostatnio jakoś mocniej mnie interesuje. Po pierwsze dlatego, że mnóstwo osób te produkty poleca, a po drugie dlatego, że mają być bogate, odżywcze, bazują na skwalanie, składy mają być fajne. Także będę sobie powoli te produkty testować i za jakiś czas dam Wam na kanale znać, jak one mi się sprawdziły, co na ich temat sądzę. Do tej pory zdążyłam przetestować krem pod oczy, jest to krem ze skwalanem i algami. No i powiem Wam, że jak dla mnie jest genialny. Jest dosyć gęsty, treściwy, ale jest przez to przyjemnie otulający, tworzy pod okiem fajną kołderkę, jest mocno odżywczy. Testuję go na noc i bardzo mi się podoba, super mi się sprawdza, konsystencja jak dla mnie idealna. Jeśli chodzi o działanie, również widzę, że faktycznie działa, faktycznie nawilża, odżywia, wygładza. Także bardzo możliwe, że kupię sobie pełnowymiarowe opakowanie, tym bardziej, że mam na stronie Space N K jakieś punkty, jakiś rabat, chyba dwadzieścia funtów za poprzednie zamówienie, także możliwe, że na ten krem się skuszę. Drugi kosmetyk z tego zestawu, który interesuje mnie najbardziej, to krem. Jest to Omega Repair Cream. On ma tutaj pojemność piętnaście mililitrów, także całkiem sporą. Już go sobie otwierałam, sprawdzałam konsystencję, no i powiem Wam, że jest bardzo fajna, bo z jednej strony jest bogata, treściwa, ale z drugiej strony nie jest ciężka, więc myślę, że będzie się fajnie wchłaniał, że nie będzie zostawiał takiej lepkiej, tłustej, ciężkiej warstwy. Będę testować i dam Wam znać. Jeśli chodzi o moje zakupy, to by było na tyle. Wspomnę Wam tylko jeszcze, że zamówiłam kalendarz adwentowy z Douglasa, także jak tylko mi przyjdzie, na pewno zrobię open box, otworzymy go na kanale. Zobaczymy wspólnie, co jest w środku. Oczywiście wszystko podliczę, sprawdzimy, jaka jest realna wartość produktów i czy jest on wart uwagi, czy jest on opłacalny. Jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, które produkty najbardziej Was zainteresowały, zaciekawiły, na które testy czekacie. Może Eveline, może nowości My Secret, a może A A. Mam też coś z Lovely, także jak mówiłam, będzie sporo testów, będzie się działo. Już teraz gorąco Was na te filmy zapraszam. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!